Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kajto, czyli wasz ulubiony początkujący youtuber, a to już trzeci w sumie vlog z serii od zera do packera. Czy coś się zmieniło? No trochę się zmieniło, ale zanim powiem wam, co się zmieniło, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jakiegoś komentarza na zachętę. I co? I lecimy do części właściwej. Więc tak, na pewno mogę powiedzieć, że czuję się lepiej, w sensie czuję się zdrowszy. Jak wchodzę po schodach, to nie mam zadyszki. Coś cudownego, w sensie jakby nigdy nie byłem jakoś mocno ulany, ale jednak te zdrowie, takie kondycja nie, nie była taka jakaś łała-wiła. Często jak biegałem czy coś w tym stylu, to potem miałem taki kaszel, taki eee, zaraz wypoluję płuca. A teraz jest w miarę e, git. Z rzeczy, które się jeszcze zmieniły, zmieniła się objętość, a, zmieniła się objętość mojej łapy, moja łapa rośnie, moja łapa robi się potężna. Uuu! Także jest dobrze, jest dobrze. Brzucha, no co brzuch, no co brzuch, no, no brzuch jeszcze jest ulany, jest jeszcze w fazie testów beta, ale już nie mam potężnej oponki, tylko małą oponkę, także jest dobrze, jest dobrze, widzu drogi. Eee, moją wagę aktualną macie tutaj i parę fotek tak, żebyście mieli się do czego dotykać wieczorem. Dlaczego nie było filmu tydzień temu? Już wam tłumaczę. E, stwierdziłem, że będę robił te vlogi po prostu co dwa tygodnie. Nie co tydzień, tylko co dwa tygodnie. Bo raz, że nie widać efektu tydzień po tygodniu, tydzień po tygodniu, po dwóch tygodniach już bardziej to widać. Także stwierdziłem, że dwa tygodnie tak, to będzie miało większy sens, jakby nie będę e, po ty tydzień po tygodniu robił, bo jakby nie mam nawet co opowiadać. A teraz wam mogę powiedzieć, że takie dupy chodzą na tą siłownię, to mnie tak motywuje. Gdzie szukam motywacji do ćwiczeń? A więc lecimy ze słuchaweczkami, jakiś dubstep, leci potężny dubstep, rozwalony na uszach i lecimy i putu, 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 i robimy seryjki, techno, amfa, amfa, techno. Jest dużo ładnych kobiet, dużo dobrze zbudowanych facetów. Jak ja tam chodzę, to mam takie... Nie chcę wyglądać gorzej. Chcę wyglądać tak samo jak oni, albo i lepiej. I to mnie strasznie motywuje do tego, żeby chodzić, chodzić, chodzić i chodzić. I chociaż nie byłem teraz trzy dni na siłowni, to jak byłem na urlopie, to chodziłem praktycznie dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień. Teraz sobie zrobiłem powiedzmy trochę bardziej odpoczynek, bo byłem delikatnie przeziębiony. W sumie dalej jestem, ale już dzisiaj nie odpuszczam, już dzisiaj idę, już dzisiaj walczę, widzowie. Zostawcie łapeczkę w górę, a ja się żegnam i lecę na siłownię. Trzymajcie się. Nara!